Kiedy masz spadek odporności. Bardzo często zapowiada nowotwór, bo to jest spadek odporności. Spadek odporności, ospa wietrzna była tak rozsiana. Półpasiec. Półpasiec to jest ospa wietrzna. Tylko że później. Kiedy pojawia się półpasiec? Kiedy masz spadek odporności. Bardzo często zapowiada nowotwór, bo to jest spadek odporności. Nowotwór to nie jest brak chemii w organizmie. To jest spadek odporności, to jest zatoksycznienie, które równa się przewlekłe zakwaszenie, które równa się przewlekłe niedotlenienie. I z czasem dochodzi do tego, co powiedział Otto Warburg. On to udowodnił, że wystarczyło chyba dwadzieścia minut utrzymać w trzydziestoprocentowym niedotlenieniu. Tutaj proszę nie pamiętać, dokładnie w tej chwili nie pamiętam, ale to było krótkie. Czy kilka godzin, czy kilkadziesiąt minut. Niedotlenienie i komórka zmieniała się w nowotworową. Dlaczego? Bo blokowała metabolizm mitochondrialny, zostawała tylko glikoliza tlenowa w cytoplazmie. I to jest nowotwór.